Dziś w HumZo mamy dzień renowacji skór. Audi, Opel i Audi. W A cztery. Od wsiadania, wysiadania, uszkodzenia, łącznie z nitką zobaczymy, jak piękny wyjdzie finish. Kierownica, jak widać, zużyta w granicach trzystu tysięcy kilometrów auto, a więc ma prawo mieć, być zużyta kierownica. Następnie Opel Insignia. Również tutaj mamy temat kierownicy. Może niespecjalnie widać pod tym kątem, ale o, tutaj najlepiej. Jedziemy. Później pójdzie podłokietnik w ruch. Też auto z dużym przebiegiem, bo prawie czterysta tysięcy kilometrów. Tak i tak się nieźle trzyma. No i na koniec rodzyneczek. Tutaj zaczniemy od czyszczenia skór na prośbę klienta, a następnie zobaczymy, co z nich wyjdzie i będziemy czyścić i lakierować. Ocenimy dopiero po wstępnym wyczyszczeniu, więc efekt będzie widać już zaraz. Dobrze, tak więc w Audi dokonaliśmy renowacji kierownicy. Tutaj na zdjęciu zobaczycie, na des, na poduszce był jeszcze taki zadziorek, którego już nie ma. No, kierownica wyszła naprawdę sztos. Sztos. Natomiast kolejna rzecz. Fotel od wsiadania tutaj oczywiście również naprawiony, pomalowany bardzo ładnie. A najtrudniejszy element był w tym miejscu i jest petarda. Więc z drugiej strony jeszcze działaliśmy oczywiście w tym samym miejscu. No, efekt jest również pożądany. Więc czekamy na odbiór i bierzemy się za kolejne auto. Drugie auto skończone. W Oplu renowacja kierownicy. W tym momencie wygląda jak fabryczna. Drugim elementem był podłokietnik. Sprezentuje się również odpowiednio. Zaraz przenosimy się do S osiem. I ostatnie auto, w którym dokonywaliśmy renowacji foteli. Tak oto wygląda fotel kierowcy. No, piękna sprawa, oryginał.
Fotel został jeszcze dodatkowo wyczyszczone u nas, tak więc zwarte i gotowe. Na zdjęciach jeszcze pokażemy Wam, jak będą uszkodzenia. No tu zero śladów użytkowania, więc piękne. Właściciel powinien być mega zadowolony z efektu, bo my się bardzo cieszymy, że takie auto będzie mogło firmować się naszymi pracami, tak więc zapraszamy na nasz kanał. Coraz więcej ciekawych rzeczy. Tymczasem cześć.